Cześć, Karolina z tej strony.
Cześć, Edyta.
My chciałbyśmy zaprezentować Wam nowości z katalogu piątego, który możecie zamówić już od dzisiaj. Jeżeli macie konto członkowskie, zamawiacie te produkty ze zniżką dwadzieścia trzy procent. Jeżeli jeszcze nie założyliście takiego konta, możecie założyć je poprzez link znajdujący się w tym rogu. E, zacznijmy od produktów do pielęgnacji.
Tak, jako pierwszego kosmetyki do pielęgnacji całego ciała z serii Rose, w którego skład wchodzi żel pod prysznic, krem do rąk oraz dezodorant w kulce. W skład tych kosmetyków wchodzi olejek ze słodkich migdałów, witamina E, naturalne aminokwasy oraz aromat różany.
Tak, czyli powiedzmy bardzo różany zapach. E, zbliżają się święta, taki fajny zestaw jest idealnym prezentem. Kolejnym produktem do pielęgnacji jest krem uniwersalny, e, tak zwany magiczny słoiczek, który znajduje się w firmie już chyba od czterdziestu pięciu lat. Tym razem jest wydany edycji o zapachu kokosowym. Ma w sobie wosk pszczeli i witaminę E. Idealnie nadaje się na y, suche skórki, łokcie czy usta. Początkowo był to krem pod oczy, ale z, z chwilą czasu po prostu znalazł swoje inne zastosowanie. Kolejną serią pielęgnacyjną są samopalacze, czyli coś, co pozwala nam się wyciągnąć z tej zimowej aury. E, mamy taką na zasadzie mgiełki do całego ciała. E, rozpylamy to na skórze, wsmarowujemy i możemy sprawdzić, że ten samopalacz ładnie pachnie, co jest w sumie chyba nowością przy takich produktach. Oczywiście jest jeszcze dostępny kosmetyk w takim kremie typowo do twarzy. Tego nie stosujemy na twarz, tylko po prostu do całego ciała. Yy, więc mamy w takiej tubce jeszcze samopalacz do twarzy. A to teraz kolorówki Edyta.
Mamy w ofercie nowe lakiery do paznokci w trzech super modnych odcieniach fioletu z kolekcji Very Me, pod które nakładamy bezbarwną bazę, po czym kolorujemy paznokcie, na co możemy nałożyć z powrotem tą bazę, dzięki czemu kolor wydaje się, wydaje się, jest bardziej nasycony i możemy tworzyć kolorowe wzorki.
Yy, to kolejną rzeczą z kolorówki jest nowy tusz do rzęs. On z formułą Volume Flex pozwala na wielokrotną aplikację. To znaczy nie będzie się nam ten tusz kruszył, bez względu na to, czy nakładamy tą warstwę pierwszą rano, potem w południe czy wieczorem. Podobno możemy składać nieograniczone warstwy. Tu w katalogu pokazuję efekt tam dla jednych i dla pięciu warstw. Dodatkową ofertą jest to, że przy okazji kupienia tego tuszu możemy kupić tusz do kresek Stylo za pięć trzydzieści jeden.
Kolejną super rzeczą z kolorówki są cienie do powiek w trzech modnych odcieniach. Yy, zawierają mikę, yy, dzięki czemu cienie nie kruszą się, nie rolują. Można je nakładać yy, kil-, kilkoma warstwami, można je dos-, ładnie się rozcierają. Mm, i, i, i
Ładnie się łączą ze sobą, dają fajny, rozświetlający efekt i tu także przy zakupie tych cieni mamy możliwość zakupienia tego tuszu do kresek za pięć trzydzieści jeden. Co jeszcze ciekawego jest w tym katalogu? Wchodzi nowa woda z serii Mirage i zapach, który można kochać albo nienawidzieć. E, przy zakupie tych wszystkich kosmetyków z katalogu, które przekroczą nam koszta sześćdziesiąt dziewięć złotych, możemy taką wodę kupić za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt katalogowo, czyli jakieś trzydzieści złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy dla członków klubu. E, to były nowości z tego katalogu wybrane przez nas. Oczywiście znajdziecie w nim jeszcze sporo innych ciekawych ofert, o czym dowiecie się z innego nagrania.
Cześć, ja mam na imię Kasia.
Też mam na imię Kasia.
<laughs> Przedstawimy dla Was najlepsze, najciekawsze oferty z aktualnego katalogu numer pięć, który jest katalogiem jubileuszowym.
E, na ten moment możemy się z Wami pożegnać i zachęcić Was do wytestowania tych kosmetyków na własnej skórze, a także przejrzenia i zamówienia innych ciekawych rzeczy, które serdecznie polecamy. To cześć!
No hej.